Dla którego poświęciliśmy dzisiaj część słonecznego, piątkowego, weekendowego, nie ukrywajmy tego, popołudnia. Otóż gdyby istniał, niestety nie istnieje, ale gdyby istniał poczet najbardziej zasłużonych polityków albo Polaków po prostu II Rzeczpospolitej, to Kazimierz Bartel zająłby tam bez wątpienia niezwykle poczesne miejsce i to nie tylko w porządku alfabetycznym z racji swojego nazwiska. Kimżeż był ten człowiek? Najprościej można wymienić jego kolejne wcielenia, kolejne zadania, które spełniał. Był więc żołnierzem i oficerem, był uczonym, nauczycielem akademickim, profesorem, politykiem, pięciokrotnym premierem Rzeczpospolitej, ale był także, proszę Państwa, jak mogliśmy się tutaj zorientować, lwowiakiem. We Lwowie się urodził, we Lwowie też oddał życie. Był mistrzem ślusarskim, był też człowiekiem, który swobodnie prowadził parowozy. Urodził się we Lwowie w 1882 roku i tutaj pobierał edukację szkolną z małym wyjątkiem. Tę edukację następnie kontynuował na Politechnice Lwowskiej, która stawała się wtedy coraz bardziej znaną już i szanowaną uczelnią w wymiarze europejskim. Kontynuował, czy też uzupełniał studia na Uniwersytecie Lwowskim, a także na Uniwersytecie Monachijskim. Po zakończeniu edukacji powrócił do Lwowa i tutaj rozpoczął pracę na Politechnice jako młody asystent specjalizujący się w matematyce, a ściślej rzecz biorąc w geometrii. Tutaj też obronił pracę doktorską i został jednym z pierwszych w całej monarchii austro-węgierskiej doktorem nauk technicznych. To była nowość wtedy, proszę Państwa. Dobrze rozpoczęta kariera akademicka sprawiła, że w roku 1913 31-letni młody człowiek został profesorem Politechniki Lwowskiej. Ta kariera, jak wielu jego rówieśników, została przerwana przez wybuch, jak ją nazywano wtedy, Wielkiej Wojny. To pierwsza wojna światowa, wtedy nikt sobie nie wyobrażał, że może być druga i może być jeszcze bardziej straszna, więc nazywano ją Wielką Wojną. Jako oficer rezerwy został zmobilizowany do wojska austriackiego i przez 4 lata służył jako oficer. Po zakończeniu wojny która dla Polaków nie była prawdziwym końcem Wielkiej Wojny, wziął udział w końcowej fazie walk o Lwów, w obronie uczestniczył, dowodził właściwie obroną lwowskiego dworca. Następnie brał udział także w dalszych etapach wojny, niestety krwawej, polsko-ukraińskiej. Jednakże jego zdolności, powiedzielibyśmy organizacyjne, menedżerskie, naukowe także zostały wcześniej zauważone i tacy ludzie byli potrzebni do tego, ażeby budować Rzeczpospolitą. W związku z tym szybko Kazimierz Bartel zamienia mundur żołnierza, oficera, podpułkownika saperów na tużurek czy żakiet polityka i zostaje najpierw ministrem bliskiego sobie w pewnym sensie kolejnictwa w kolejnych dwóch rządach. Wojnę zakończył, jak powiedziałem, w stopniu podpułkownika ze Srebrnym Krzyżem Orderu Wojennego Virtuti Militari i Krzyżem Walecznych. Tak zakończył się etap młodego akademika, a później młodego, dzielnego żołnierza i oficera. Nastała teraz era polityka. Tym politykiem stał się od roku 1922, to znaczy od momentu, kiedy to odbyły się drugie, takie już można powiedzieć pełne, regularne, swobodne wybory parlamentarne. Związany był z niewielkim ugrupowaniem, które pozostawało w kręgu oddziaływania Piłsudczyków, obozu Józefa Piłsudskiego. To rzutowało na jego dalsze losy, ponieważ stał się człowiekiem zauważonym przez marszałka, zapamiętanym i kiedy w roku 26 marszałek Józef Piłsudski i jego zwolennicy przygotowywali się do przejęcia władzy w Polsce, Kazimierz Bartel, profesor Kazimierz Bartel został zawczasu wybrany na premiera pierwszego rządu, jaki marszałek miał powołać. I tak się stało. Po zamachu majowym bardzo szybko Kazimierz Bartel został premierem i funkcję tę, urząd, godność premiera Rzeczpospolitej sprawował pięciokrotnie. Z krótką przerwą, w czasie której był wicepremierem, ale takim wicepremierem, powiedzielibyśmy, urzędującym, ponieważ jego szefem był Piłsudski, który miał wiele różnych spraw na głowie i bieżącą pracą rządową, kierowaniem rządu się nie zajmował.
W czasie swojej misji, bo tak ją rozumiał, tak ją traktował, misji premiera, wykazał się wielkimi zdolnościami organizacyjnymi, zreorganizował tak naprawdę i doprowadził do tego, że rząd stał się rzeczywiście nie federacją ministerstw i ministrów, ale ciałem prężyście działającym, kolegialnym, pod przywództwem bardzo zdecydowanym, trzeba tutaj powiedzieć, premiera jako swojego szefa, lidera. Był człowiekiem ogromnie ujmującym i posiadał właściwość, bez której trudno jest funkcjonować politykom. Mianowicie umiał uwodzić ludzi. Uwodzić nie tylko wyborców, ale uwodzić, przekonywać swoich przeciwników. W związku z tym jego rządy, zwłaszcza na początku, uzyskiwały poparcie znacznie większe, aniżeli by to wynikało z tak zwanej arytmetyki parlamentarnej czy wyborczej. Kierując rządami, starał się realizować najważniejsze zadania, jakie stały przed Polską, niezwykle młodym przecież państwem na dorobku, a więc zabliźnianie ran wojennych, odbudowa zniszczonego wojną, która tutaj przecież skończyła się w roku 20, zniszczonego kraju, dążenie do zjednoczenia ziem, które przecież przez 100 czy 150 lat funkcjonowały w obrębie odmiennych zupełnie organizmów państwowych, państw zaborczych. Starał się też zmierzyć z jednym z najważniejszych problemów, który stał przez cały czas przed politykami, przed przywódcami II Rzeczpospolitej. Niestety nie został należycie rozwiązany, czego skutki można było obserwować potem już po wybuchu wojny. Mianowicie próbował doprowadzić do jakiejś formy integracji Polaków, którzy stanowili jedynie 66% obywateli II Rzeczpospolitej, i tak zwanych mniejszości narodowych, które stanowiły w sumie, jak widać, aż 33%. Czyli co trzeci obywatel II Rzeczpospolitej to nie Polak. To jest poważny problem. To był poważny problem. Zwłaszcza Kazimierz Bartel uzyskał tutaj dobre rezultaty, nawiązując przyjazny dialog ze społecznością żydowską i nawet podpisując coś w rodzaju takiej ugody polsko-żydowskiej, która miała normalizować te trudne i czasami mocno zamącone, burzliwe relacje między Polakami a Żydami, które już się od czasu do czasu objawiały.
Kazimierz Bartel jako polityk, jako premier był zwolennikiem rządów, można powiedzieć, takich właściwie ponadpartyjnych, rządów fachowców, rządów profesjonalistów, a nie dygnitarzy partyjnych czy polityków. Przez pierwszy okres jego sprawowania władzy to mu się udawało, jednakże koniec lat 20. to jest czas pogarszania się klimatu społecznego, ale także politycznego w Polsce. Z jednej strony bowiem obóz rządzący, którego symbolem jest Józef Piłsudski, dąży do tego, ażeby rządy wzmocnić kosztem uprawnień parlamentu. Parlament oczywiście się buntuje, sprzeciwia temu. Opozycja rośnie w siłę, dochodzi do spięć, dochodzi do napięć, dochodzi także do manifestacji ulicznych. Na to nakłada się jeszcze nadciągające widmo kryzysu, wielkiego kryzysu europejskiego, światowego, który zapukał także do Polski. No i w tej pogarszającej się atmosferze w roku 1930 w marcu Kazimierz Bartel składa urząd premiera, a niebawem także składa mandat posła i właściwie to jest koniec jego tego etapu, ważnego etapu życia, etapu polityka, jednego z przywódców II Rzeczpospolitej. Powraca do Lwowa, bo gdzieżby indziej, zostaje rektorem Politechniki Lwowskiej, która wtedy już rozkwita, można powiedzieć. Zostaje także jej doktorem honorowym, otrzymuje doktorat honoris causa, zostaje członkiem Polskiej Akademii Umiejętności, a więc takiego najważniejszego, najbardziej prestiżowego grona uczonych, także niepolskich, którzy tutaj byli zapraszani. No i pracuje naukowo, ma uczniów, publikuje prace, z których jakby największy rozgłos uzyskała bardzo taka nowatorska publikacja pokazująca związek między perspektywą malarską a geometrią, względnie geometrią a perspektywą malarską. Ta praca zdobyła szerokie uznanie nie tylko w Polsce, a i jest niewątpliwie ciągle jakby ważna na koncie profesora Bartla. Pod koniec lat 30. od swojego kolegi i człowieka, którego wysunął na urząd prezydenta Rzeczpospolitej, mianowicie profesora Ignacego Mościckiego, otrzymuje nominację na senatora.
W tej roli jednak nie jest już takim zagorzałym zwolennikiem rządzącej wówczas Polską ekipy sanacyjnej, już pozbawionej, osieroconej, można powiedzieć, przez Józefa Piłsudskiego. Jest raczej krytykiem i nie ukrywa tego, że niektóre posunięcia tej ekipy nie, budzą w nim poważne opory czy zastrzeżenia. W momencie wybuchu wojny, a więc we wrześniu 1939 roku, Lwów jest otoczony przez Niemców, otoczony przez Sowietów. Lwów się broni. Profesor Kazimierz Bartel zostaje szefem Komitetu Obywatelskiego, który ma wspierać i wspiera obrońców. Kazimierz Bartel jest przeciwnikiem przedwczesnej jego zdaniem kapitulacji, ale tak się stało i Lwów ostatecznie został zajęty przez Armię Czerwoną i zajęty przez Rosjan. Pod okupacją sowiecką, bo tak trzeba nazwać ten okres, mimo że formalnie rzecz biorąc, jak wiemy, Polska nie wypowiedziała wojny Sowietom 17 września 1939 roku, profesorowi pozwolono pracować na Politechnice dalej w roli wykładowcy. W pewnym momencie, i tutaj wkraczamy w obszar spraw nie do końca dostatecznie przebadanych, gdyż, i czynię tutaj dygresję, ta wielka postać specjalnie nie interesowała, jak dotąd nie interesuje historyków. Trudno powiedzieć, dlaczego tak się dzieje, ale postaci znacznie, powiedziałbym, niższej rangi II Rzeczpospolitej doczekały się rozmaitych upamiętnień, ale co ważne, także opracowań, monografii, biografii. Kazimierz Bartel ciągle czeka na poważną pracę na swój temat, źródłową, która by te różne nie do końca jasne fragmenty z ostatnich lat mogła naświetlić. Zostaje z gronem profesorów zaproszony do Moskwy na rozmowy, być może w kręgu samego Stalina, być może ze Stalinem. Czego dotyczą, nie bardzo wiemy. Możemy się domyślać, że jednak były to rozmowy o jakimś podtekście politycznym. W każdym bądź razie nie dały żadnego efektu. Profesor Bartel nie zaangażował się w żadne działania, które moglibyśmy tutaj określać mianem kolaboracyjnych. Kiedy W czerwcu 1941 roku Lwów został z kolei zajęty przez Niemców, którzy rozpoczęli wojnę ze Związkiem Sowieckim. Profesor Bartel został bardzo szybko, niemal natychmiast aresztowany. W ramach takiej stosowanej, można by powiedzieć, przez Niemców procedury, którą określano mianem planu AB, polegającej na tym, żeby polskie elity czym prędzej mieć pod kluczem albo najlepiej je likwidować. Początkowo jego położenie nie było najgorsze, był nieźle traktowany, ale to się szybko zmieniło i w drugiej fazie swojego uwięzienia był już bardzo źle traktowany. Starano się go po prostu nie tylko poniżyć, ale złamać psychicznie. Złamać psychicznie i wymusić na nim to samo, co w inny sposób próbowali zrobić Sowieci, to znaczy namówić go do organizacji jakiegoś kolaboracyjnego, wspierającego Niemcy politycznego polskiego przedsięwzięcia rządu czy komitetu. I w tym przypadku profesor Bartel okazał się nieugięty, czego efektem była jego śmierć, rozstrzelany o świcie 26 lipca. I miejsce i śmierci, i miejsce pochówku nie są do końca w pełni zidentyfikowane. Łączymy je w każdym bądź razie ze sprawą, z tragedią, z dramatem, który tutaj był już podniesiony, mianowicie wymordowania całej elity polskiej, nie tylko zresztą polskiej intelektualnej Lwowa, a przede wszystkim profesorów lwowskich uczelni, Politechniki, Uniwersytetu, co miało miejsce na Wzgórzach Uleckich. To miejsce przez wiele lat, wiele dziesięcioleci, także w ostatniej epoce było zapomniane. I wielki był trud i wysiłek ludzi, którzy starali się, ażeby godne upamiętnienie to miejsce znalazło, otrzymało. I tak się stało, jak już tutaj słyszeliśmy, możemy na jednej z plansz zobaczyć taki monument, który to miejsce upamiętnia, zbudowany, wzniesiony w roku 2011. Tak więc profesor Kazimierz Bartel, żołnierz, polityk, uczony, można powiedzieć zdanie, które jest zabarwione patosem, proszę Państwa, ale nie da się inaczej tego ująć, jak tylko to, że poświęcił całe życie Polsce. Ta Polska nie bardzo o nim pamięta, to trzeba sobie jasno powiedzieć.
Wdowa po profesorze po wojennych perypetiach znalazła się w Krakowie. Może dlatego właściwie jedyne takie poważne upamiętnienie ma miejsce w kościele ojców Franciszkanów krakowskich. Proszę Państwa, to jest postać, która z całą pewnością wyrasta ponad szeregi wielu innych, mniej czy bardziej, właśnie raczej bardziej znanych, cenionych czy poważanych polityków, przywódców II Rzeczpospolitej. Może właśnie dlatego, że nie brał udziału w żadnych jakichś wielkich, użyję tutaj słowa może niedostatecznie eleganckiego, ale takiego, które dzisiaj jest w obiegu, przepychankach, skandalach. Może dlatego, że po prostu bardzo profesjonalnie i rzetelnie pracował, robiąc to, co do niego należało, a nawet więcej. Może dlatego właśnie czeka dopiero na swojego badacza, na swoich odkrywców, na ludzi, którzy postawią go z całą pewnością w szeregu najbardziej zasłużonych Polaków, może XX wieku. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękujemy panu profesorowi. No i teraz nastąpi uroczysty moment. Prosimy nasze poczty sztandarowe. Będzie to moment odsłonięcia czy przecięcia uroczystej wstęgi, która i tym samym otworzymy pracownię imienia profesora Kazimierza Bartla. Ja Państwa proszę, żeby byli Państwo uprzejmi podejść pod tę salę.